Mogę nacisnąć pierwsza? Jestem bardzo ciekawa, co dostanę. O, to kinder niespodzianki! Co może być fajniejszego niż czekoladowe jajka i ciasto? To świetne połączenie.
Wow!
Dziewczyny, tylko spójrzcie, jakie to piękne. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jakie to będzie pyszne. Tak, wygląda bardzo apetycznie. Czas próbować. Ojej! Wewnątrz jajek jest kolorowa posypka, ale mi się poszczęściło. Teraz tort będzie jeszcze ładniejszy. Pyszności! Jest taki smaczny. Chcę, żeby cała posypka znalazła się na torcie. Dlatego muszę otworzyć wszystkie jajka. Ale apetycznie to wygląda. Nie mogę już dłużej na to patrzeć. Też chcę nacisnąć na przycisk. Też mam farta! Uwielbiam dżem truskawkowy. Myślę, że tak duży słoik starczy mi na długo. Kurczę, jaki ciężki! O nie! To straszne! Teraz mój tort wygląda jak nie wiadomo co. Chociaż, co za różnica. Nadal jest pyszny. Dziewczyny, to najsmaczniejsza rzecz, jaką w życiu jadłam. No to teraz ja naciskam przycisk. Też jestem głodna. Wow, kola i mentosy. Ale jak mam jej połączyć z ciastem?
What?
Myślę, że jest tylko jeden sposób. Nadszedł czas na smaczną fontannę. Wow! No niezły pomysł. No to zaczynamy. O nie, tylko nie to!
Oh no!
Uspokójcie się, będzie fajnie. Patrzcie, jak super to wygląda.
Uff, myślałam, że będziemy całe w coli. A tu fontanna okazała się taka malutka. Może i malutka, ale za to pyszna. A moim zdaniem to jakieś dziwne połączenie. Dajcie spokój, to jest naprawdę pyszne. Wow, jaki piękny tort! Na pewno jest pyszny, musimy go zjeść. Stop! Po pierwsze, trzeba jeść łyżką, a po drugie, najpierw trzeba nacisnąć przycisk. Mam nadzieję, że uda mi się przekąsić coś smacznego. O nie, nienawidzę ryb! Z pewnością poprawią smak twojego ciasta. Nie dam rady, źle się czuję. Przestań się wygłupiać. I tak będziesz musiał to zjeść. Więc jedz szybko. To niesprawiedliwe. Wszystko prześmierdnie tą obrzydliwą rybą. Co może być gorszego? No dobra, to zaczynam. I jak? Smakuje? Dobry tort? Bardzo taki słonawy. A ryba doskonale komponuje się z kremem owocowym. Powinieneś zobaczyć swoją minę. Myślisz, że to śmieszne? Słabo mi. Ość utknęła mi w gardle. O nie, Zak. Potrzebuję cię żywego, uratuję cię. Uff, myślałem, że się wykończę. To jest moja szansa, żeby się stąd wydostać. I jestem wolny! O nie! Głupie sznurowadła. Mógłbym już być w domu. Teraz moja kolej na naciśnięcie przycisku. Skoro ty miałeś taką ohydę, to ja będę miała coś pysznego. Ej! Karaluchy? Chciałam, żeby to było pyszne. One są takie straszne. Haha, nie tylko ja mam dziś pecha. No to smacznego. Może jednak karaluchy nie są aż tak obrzydliwe. Tak, są czekoladowe. Co może być smaczniejszego od czekoladowych karaluchów? Co? To niesprawiedliwe. Ja cierpiałem, więc inni też powinni.
Bingo!
Co za pyszności. Na pewno coś wymyślę. Wiem.
Hey.
W celi znajdują się prawdziwe karaluchy, więc dlaczego nie dodać jednego z nich do tego pysznego ciasta? No rewelacyjny tort. Ojej, dlaczego tu jest żywy karaluch? Nie szkodzi, szybko go załatwię. A masz! Wygląda na to, że ktoś zepsuł swój tort. I co, dobry był? To nie jest śmieszne, nadal jestem bardzo głodna. No co za ciasto! Na początku myślałem, że dostaliśmy zestawy z McDonalda. Ale nie, to naprawdę jest ciasto. Ale na wszelki wypadek sprawdzę. No rewelacja! Pyszności! Nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Ciekawe, czym będę go dekorować. Nutella! Super! Sprawię, że to niesamowite ciasto będzie jeszcze bardziej czekoladowe. Jakie to fajne!
Jeepers creepers.
Ale potrzebuję łyżki. Taka nie wystarczy. Potrzebuję jakiejś większej. Tak lepiej. To powinno wystarczyć. Ej, Zak! Odejdź od mojego kremu czekoladowego. Chcę zjeść go sama. Ciwuska. Nie mogę sobie wyobrazić, jak to świetnie komponuje się z ciastem.
Okay.
Gotowe, dłużej nie wytrzymam. Czas na jedzenie. Jest pyszne. To niesamowite. To najlepsze, co kiedykolwiek jadłam. Jestem w szoku. Jestem zachwycona. Kurczę, to jest naprawdę pyszne. Może dopóki Mary jest zajęta jedzeniem, to chociaż uda mi się spróbować troszeczkę Nutelli. Tak byłoby sprawiedliwie. Co? Zak, jesteś taki inteligentny. Wymyśliłeś, że chcesz ukraść łyżkę, ale nie wymyśliłeś, jak to zrobić. Daj mi to, sama to zjem. O, i tak mam Nutellę. Na kratach zostało troszkę czekolady.
Tak nisko upadłeś, że wylizałeś kraty. Smakowało? Nadszedł czas, aby nacisnąć przycisk. Na co czekasz? Coś mi mówi, że znowu dostanę coś paskudnego. A nie mówiłem? Jak można jeść słodkie ciasto z musztardą i keczupem? Okej, mam nadzieję, że będzie dobre. Muszę zauważyć, że kolory wyglądają całkiem fajnie. Co tak dużo lejesz? To oczywiste, że to będzie obrzydliwe. Mam nadzieję, że będzie inaczej. I zaraz się o tym przekonam. To prawda, ohyda! Zepsułem taki duży i pyszny tort. Zak, masz dzisiaj pecha. Właściwie to nie jest śmieszne. Dobra, zaraz ja też się pośmieję. A masz! Co? Co ty robisz? Tak? Koniec z tobą. Łap! Nie, nie udało ci się, ale próbuj. Znajdź mnie. Myślisz, że jestem całkowicie ślepa? Wyjdź zza łóżka. A masz! O, moja broń gotowa. Zaczynam atak. A masz! Co ty zrobiłaś? Wygrałam. A ty dokończ ciasto, bo nikt za ciebie tego nie zrobi. Ja też nie chcę tego robić, ale jeśli tego nie zrobię, to chyba naprawdę mnie zastrzelisz. To był wymagający challenge. Co to było? Suzy coś kombinuje. Ciekawe co? Jaka ciężka drabina. Wydaje mi się, czy ona coś wymyśliła. Suzy, ostrożniej, kurz na mnie leci. To wszystko. Myślę, że już skończyłam. Mój pokój jest gotowy. Wygląda jeszcze lepiej niż planowałam. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Jak to zrobiłaś? Niewiarygodne. Nie powiem. Możesz patrzeć i zazdrościć. Jeszcze czego, zrobię to lepiej niż ty. Zobaczysz. O, jak dużo śmieci. Nie zaszkodziłoby tu posprzątać. W moim kąciku jest tak przytulnie. Co to jest? Zak, natychmiast przestań rzucać we mnie śmieciami. Co ty sobie myślisz? Moja sypialnia już prawie gotowa. Trochę różni się od projektu, ale cóż, no nie jest źle. Zobacz, Suzy, co zrobiłem. Całkiem fajnie, prawda?
Oh yeah.
Niezbyt. Nie dałeś rady mnie pokonać.
Muszę się natychmiast ukryć, zanim Andy mnie znajdzie. Myślę, że ten plakat jest idealnym miejscem. Wtopię się w niego, a on nie będzie niczego podejrzewał. To świetny pomysł. Idealnie. Teraz nie można mnie odróżnić od plakatu.
Come on. Oh, man.
Gdzie ukrywa się Emma? Nigdzie jej nie widzę. Półki są czyste. Poszukam gdzieś indziej. Pójdę tam. A nie, chwileczkę. Nie sprawdzałem jeszcze ściany. Ten plakat wygląda podejrzanie. A nie, jednak jest w porządku. Niesamowite, Andy mnie nie poznał. Ale muszę uważać, on może wrócić. Gdzie się wszyscy podzieli? Nie rozumiem. Wydaje mi się, że coś jest nie tak z tym plakatem. Wcześniej wyglądał inaczej. O nie, chce mi się kichać! Aż się... Emma, to ty? Cześć! Ostrożnie, Zak! Jaka ładna poduszka, nie mogę się nią nacieszyć. Co ty robisz, Suzy? Oddaj to! Nie oddam, to wszystko jest moje, nie zbliżaj się. Oddaj, zabrałaś moją poduszkę! Puszczaj, nie poddam się! Ja też nie. Co ty zrobiłeś? Teraz to już same pióra. To wszystko twoja wina. Teraz możesz zabrać sobie swoją poduszkę. Dziękuję. Takiej poduszki nie potrzebuję. Dobra, wiem co robić. Wszystko na rodzinny obiad jest gotowe. Potrzebuję tego obrusu i to natychmiast. Postaram się go zdjąć ostrożnie, aby niczego nie uszkodzić. Ups, coś poszło nie tak. Zak, co tu się dzieje? Co ty zrobiłeś? Mamo, przepraszam, ale muszę teraz załatwić ważną sprawę. Moje nerwy są napięte do granic możliwości, muszę od razu się odprężyć i zrelaksować. To takie miłe uczucie. Suzy, spójrz, jaki fajny hamak zrobiłem. Teraz moja kolej, żeby się schować. Może wejdę do kosza. Nie, to nie jest dobry pomysł. A może schowam się do szafki? Tak, myślę, że tu będzie okej. Kurczę, za mało miejsca, nie ma mowy, żebym tam się wcisnął. Co to jest? Worki na śmieci? Właśnie tego potrzebuję. Schowam się do jednego z nich. Emma nie będzie wiedziała, że to ja. Dobra, idzie, muszę się pospieszyć.
Son of a biscuit eater.
Powinnam myśleć jak Andy. Gdzie on mógł się schować? Do kosza na śmieci?
I've got it.
Nie, tam śmierdzi. Jestem pewna, że wszedł do szafki. Nie domyśliła się. Andy, wychodź, znalazłam cię. To dziwne, nie ma go. Gdzie indziej mógłby się schować? Kończą mi się pomysły, poszukam go w klasie.
Dlaczego wszyscy dzisiaj biegają? O, nowy worek na śmieci. Wydawało mi się, że już to wszystko posprzątałem. Jaki ciężki! Co oni tam włożyli? Nie mogę go podnieść. Muszę go wepchać do kosza. Obawiam się, że nie będzie to łatwe. Uff, dzięki Bogu udało się. Teraz muszę to ubić, żeby zamknąć pokrywę. Gotowe. No to mogę iść dalej. Zaraz tylko wyrzucę śmieci. Co to jest? Pomocy! Zak, nie krzycz, to ja, Andy. Tu jest jakiś potwór. Nie wyglądasz jak Andy. Dokąd idziesz, Zak? To ja, twój przyjaciel. Pomóż mi stąd wyjść. Kurczę. Zak coś za cicho siedzi, dopóki nie widzi, zjem trochę słodyczy. Dobrze, że mam swoją małą lodówkę pełną smakołyków. Zak, spadaj stąd, oddaj moje słodycze! Chciwuska, wziąłem tylko jednego batonika. Powinienem mieć własne słodycze. Kurczę, nie mam kasy. Jak ja to zrobię? O, batonik! Może wcale nie potrzebuję pieniędzy. Mogę wytrząsnąć wszystko z tej maszyny gołymi rękami. Ekstra, mój plan działa! Potrzebuję więcej smakołyków. No cześć. Chcesz mi coś powiedzieć, co tu robisz? Ups, chyba wpadłem. Dobrze zauważyłeś. Lepiej uciekaj, bo będziesz miał kłopoty. Nie możesz mnie aresztować bez swojej odznaki. Oddaj ją natychmiast, jak śmiesz. Skoro strażnika nie ma, to wyniosę automat w całości. Ej, dokąd on poszedł? Automat też zniknął. To dziwne. Wygląda na to, że nie zdążyłem. Najwyższy czas, żeby się zrelaksować. Ta praca bardzo mnie stresuje. No, tak jest o wiele lepiej. Już stąd nie wyjdę. Czuję się znakomicie. Spójrz tutaj, Suzy! Teraz mam swoją własną maszynę ze słodyczami. Automat ze słodyczami? To niemożliwe! Jak widać, możliwe. Oto on. W każdej chwili mogę wziąć, co chcę. Tylko najpierw muszę trochę odpocząć. Co za dziwak z ciebie, Zak. Sypialnia to świetne miejsce do ukrycia się. Jest tu mnóstwo zakamarków. Na pewno znajdę coś fajnego. Może schować się do łóżka?
Good gravy.
Andy na pewno nie będzie wiedział, gdzie jestem. Wejdę w poszewkę na kołdrę. Będzie zaskoczony. Życzcie mi powodzenia. Jestem pewna, że ten plan zadziała. A tak w ogóle tu jest bardzo przytulnie. Uwielbiam ukrywać się w takich miejscach. No i jak? Wyglądam jak duch?
Dziś był bardzo pracowity dzień, czas na odpoczynek. Chodź tu, mój ulubiony jednorożcu, idziemy spać. Ale najpierw poczytam ci bajkę na dobranoc. Siadaj wygodnie. Podoba ci się? Czas na mnie. Uważaj, Andy. Kto tam jest? Ktoś mnie zaatakował. Nie sądziłam, że jesteś aż taki strachliwy. Czy ty śpisz z zabawkami? Zabieraj ręce od mojego jednorożca. Wszystko w porządku. Ja otwieram. Wow, jaki apetyczny burger. Ej, a ty co? Róbmy wszystko zgodnie z zasadami. Ale z ciebie nudziara. Trzymaj. I ty też, Rose. Sprawdźmy. Nie, no czemu mam takiego pecha? A ja mam szczęście. Ja też. Ty będziesz gryzła. Więc ja pierwsza. Nie, bo ja. Nie ma mowy, to mój burger. Nie. Tak, wygrałam. Ojej, to tylko liść sałaty. Za szybko się ucieszyłaś, co, Rose? Jedz swoją sałatę. Jakie to apetyczne. O tak, uwielbiam ser. Jakie to pyszne palce lizać. I kotlecika też poliżę. Dobra, Rose, burger jest twój. Proszę bardzo. O nie. Polizałaś go całego. Zaraz zwymiotuję. Smacznego. Dobra, dam radę to zrobić. Uda mi się. O nie, nie czuję się najlepiej. Gryź, gryź, Rose. Dobra, już skończyłam. Nie chcesz więcej? No dobra. A może ty, Suzy? Nie, dziękuję. Może jednak się namyśliłaś. Zjadaj już. No jak chcecie. Mam takie wspaniałe koleżanki. Co za ohyda. Zaraz zwymiotuję. Palce lizać. Co to za dziwny zapach? Czy to ty, Kate? To serio ja? No rzeczywiście mogłam zmienić bluzkę. O nie! Co za smród, to ryba! Szybko sprawdźmy, kto co będzie robił. Daj mi to, Kate.
O nie! Jak to się stało, że mam takiego pecha? A ja będę musiała to ugryźć. Już mi niedobrze. Dziewczyny, no to bawcie się dobrze. Ty pierwsza, Kate. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, bo ty! Ty! A właśnie, że ty! Ty! Dobra. Wystarczy, bo to się nigdy nie skończy. Pomogę wam. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty pierwsza, Suzy. Głupia wyliczanka. Fu, jaka obrzydliwa ryba. No dobra, zaczynam. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Ochyda. Oj, ryba mnie spoliczkowała. Jak ona mogła? Mam jej dosyć. O nie! Wpadła mi prosto do buzi. Jej szalone oczy się ruszają. Daj mi ją. Ojej. No i po problemie. Uff, dzięki, Rose. Ciekawe, co będzie w tej rundzie. O nie, to ogromna ośmiornica. Wygląda tak przerażająco. Dobra, sprawdźmy, kto co będzie robił. Trzymaj i ty też. Uff, co za ulga. Hurra i jeszcze raz hurra. Nie, no tylko nie to. Za co? Aaaa. Ktoś ma dziś ogromnego pecha. Zaczynajcie, dziewczyny, a ja popatrzę. Trzymaj, Rose, ty pierwsza. Co to jest? Jakiś śluz? Nie czuję się zbyt dobrze. Co za obrzydliwość. Dobra, dam radę. Chwileczkę. Nie no, jednak nie dam. Mam pomysł. Użyję pensety. Co to za ochyda? Ten paskudny śluz jest teraz na moim języku. Pomóżcie mi! Kate, zrób coś! Dobra, zaraz wszystko z ciebie wytrę. Gotowe. Sprawdźmy. Rzeczywiście, wszystko w porządku, dziękuję. Teraz będzie niezła zabawa. Suzy będzie gryzła ośmiorniczkę. A gdzie ona jest? Już wiem. Suzy, wychodź! Teraz twoja kolej. Nie chcę, proszę! Już zaczyna mnie mdlić.
Za co taka kara? Nie mogę tego nawet ugryźć. Jest jak z gumy. No dalej, ciągnij, ciągnij. Dobra, pomogę ci. No dalej. Ble, to obrzydliwe. O nie! Ośmiornica przystała się do mojej twarzy. Moja buzia, moja piękna buzia. Szkoda, że siebie nie widzisz, Kate. Nie dotykaj mnie. Jak myślicie, co czeka nas tym razem?
Ew.
Co to jest? Psia karma? Pachnie obrzydliwie. O tak, tym razem ja jestem szczęściarą. Nie, no co to ma być? Druga runda z rzędu? To straszne, dlaczego? Nie chcę tego jeść. Ja odpadam. Czekaj, czekaj. Zjadaj to. Skoro tak, to zaczynaj. No nie. Ten zapach jest po prostu okropny. Od samego patrzenia już mi niedobrze. Te kawałki są teraz na moim języku. O, mam pomysł. No, od razu lepiej. No, jest w porządku. Hej, Suzy, możesz być ostrożniejsza? Świetnie, znów jestem czysta. Trzymaj. Ej, a ty co, Kate? To twoje zadanie. No dalej, zjadaj. Smacznego. Za co to mnie spotyka? Jak to niesmacznie wygląda. Nawet nie wiem, od czego zacząć. O, akurat mam tu łyżkę. Może z jej pomocą będzie jakoś łatwiej. Ostrożnie próbujemy. Tylko troszeczkę. Fu, ochyda! Co ty robisz, Kate? Daj mi łyżkę, proszę. Trzymaj. A masz. To bolało. Przestań przeciągać. Zjadaj swoje smakołyki. Ale to nie są żadne smakołyki, to jakieś paskudztwo. Może z zamkniętymi oczami pójdzie mi łatwiej. No, to całkiem inna sprawa. Daj ci pomogę. O nie! Jestem teraz cała w karmie dla psów. Niezły widok! O nie, znowu jakieś paskudztwo. Sprawdźmy szybko, która co robi.
Mam dziś koszmarnego pecha. Uff, a ja miałam farta. Kurczę. Będzie kwaśno. No, dziewczyny? Chcę to zobaczyć. Co za aromat. Trzymaj, Suzy. Nie mam ochoty. Chociaż, no spróbuję. No wcale nie jest złe. Coś tu nie gra. Dobra, skończyłam. Zaczekaj, nie tak szybko. Najpierw przekroimy limonkę na pół. No, teraz możesz polizać. No dobra, daj to. Oj, co za kwasota. Aż mnie wykrzywiło. No i jak się teraz czujesz, Suzy? Nie śmiej się tak, bo teraz twoja kolej, Rose. Ale ja nie mam na to ochoty. Zabierz to ode mnie, słyszysz? Czyli odmawiasz? No to ci pomogę. Proszę. O nie! Jakie to kwaśne, po co to zrobiłaś? Co za ubaw, ale masz minę! Suzy, widziałaś to? Ej, obudź się!